Okej? Great. Dzień dobry. Więc odcinek dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, jutro trzysta. Chciałem Ci pokazać taki jeden fajny budynek. Więc w środku Kabat jest tak, koło kościoła jest takie pole. I tam jest domek. I w tym miejscu pewnie wiele deweloperów dałoby duże pieniądze, żeby coś postawić. A tutaj sobie rodzinka mieszka i hoduje cebulę i inne kwiatki. I to jest właśnie Jana Rosoła dziewiętnaście. Mówiłem, że cebulę. Krótka przerwa w bieganiu. Swoją drogą, jakby ktoś miał ochotę na trzydzieści kilometrów w najbliższą niedzielę o piątej trzydzieści start, to mirek małpka burnejko kropka p l. Więc dziś jest jeden z moich ulubionych dni. I to nie dlatego, że jest środa, bo dzisiaj jest środa i nie dlatego, że jest odcinek dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, bo jest odcinek dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale dlatego, że dzisiaj cały dzień spędzam w domu pracując. I to taka praca jest dość przyjemna, ponieważ dzisiaj też sporą część dnia będę poświęcony na naukę. Naukę rzeczy, których jeszcze nie wiem, które będę mógł wykorzystywać w swoich szkoleniach i swoich warsztatach. Chciałem się z Tobą podzielić informacją, dlaczego postanowiłem dzielić się na swoim blogu kwestią związaną z tym, ile moja firma zarabia i ile moja firma wydaje. I tak z ciekawości zacząłem używać cały czas słowa firma i biznes, a nie jakiś startup, bo biznes zarabia, a startup bierze pieniądze. Tak mi ktoś powiedział, to nie moje słowa. Więc jeżeli sobie wejdziemy na stronę trzy poziomy kropka p l i klikniemy sobie na raport, to zobaczymy, że Mirek w tamtym miesiącu miał, czyli za marzec, miał tysiąc dziewięćset złotych zysku. I to były tylko kwestie związane głównie z Patronite'em i z Google AdSense, czyli nic wielkiego. Natomiast wydatków było troszeczkę więcej różnych ciekawych. I w tym miesiącu będzie jeszcze ciekawiej. Więc po takim szybkim podliczeniu samych wydatków w tym miesiącu było około dwadzieścia tysięcy złotych. A jeszcze się miesiąc nie skończył, ale jak widzisz, uśmiech na twarzy, czyli nie jest tak źle, a wręcz przeciwnie, jest dobrze. Biznes się rozkręca, nie muszę czerpać do kwestii związanych z poduszką finansową jeszcze. W maju lecimy do Hiszpanii, gdzie też będę robił różne rzeczy online, więc też ustawiam tak tematy, aby móc niektóre rzeczy robić online. Więc dzi- dzisiaj chciałem Ci powiedzieć dlaczego. Dlaczego w ogóle chcę te rzeczy publikować i dlaczego moim zdaniem duża część osób, nie wszyscy, ale duża część osób powinna zrobić to samo. Więc po pierwsze... Po...
Więc po pierwsze inspiracja. Sam, gdy zaczynałem ze swoimi, powiedzmy, biznesami, to odwiedzałem takie strony jak Smart Passive Income, jak Niche Pursuits i, i wiele, wiele innych osób, które po prostu pisały na stronie, jak im ścieżka cała szła i, i jak wyglądały dni, kiedy zaczynały, gdy tam zarabiały po sto dwieście złotych miesięcznie, aż do dni, gdy parę lat w przód zarabiały naprawdę dużo pieniędzy, ich biznes urósł maksymalnie. I to jest taka, dla mnie to jest olbrzymia inspiracja, która mówi, że ktoś gdzieś kiedyś zaczynał, takie kroki zrobił, tu miał porażki, tu miał wzloty, okej, mogę się nauczyć na czyichś porażkach i czyichś sukcesach. Co jest jedną z łatwiejszych form życia, uczenie się nie na swoich, a na cudzych wzlotach i upadkach. Więc chcę inspirować, chcę inspirować innych, żeby zobaczyli, że hej, może każdy, tylko trzeba robić tak jak Mirek, czyli dużo pracować i robić vlogi i wtedy wszystko się ułoży. Kontrola, rzecz numer dwa. Więc nie wszyscy tak mają, ja mam tak bardzo, że jeżeli nie mówię o czymś publicznym, to jest mi trochę ciężej kontrolować mój proces. Co to znaczy? Mam bloga trzy poziomy kropka p l, gdzie na blogu mam wypisane swoje cele. Dawniej tych celi nie wypisywałem i byłem przekonany, i nawet mówiłem o tym, że wypisywanie celi jest złe. W moim wypadku wyglądało to tak, że po prostu nie dochodziłem do tych celi. Stałem w miejscu, gdzieś te cele miałem w głowie. Dopiero gdy wypisałem te cele, pojawiły się na stronie, zaczęło się wszystko dziać o wiele lepiej. I teraz moje cele finansowe też opublikowałem, natomiast dla troszeczkę mniejszej grupy osób i używam właśnie formy wymiany informacji, jak mi idzie z tymi celami biznesowymi, właśnie w formie opisywania tego jako raport dochodów, co jest dla mnie, dla mnie większą motywacją do działania i większą motywacją do kontroli siebie, że idzie mi, idę w dobrym kierunku, niczego nie oszukuję, ponieważ wypisuję wszystkie dane, więc dla mnie to jest wielka kontrola tego, gdzie jestem i kontrola swoich celów. I mam do tego jeszcze setki osób, które patrzą i mówią: o tam Mireczku, idzie ci, albo o tam Mireczku, nie idzie ci. Więc w moim wypadku i dla mnie to bardzo pomaga, aby dążyć jeszcze lepiej do swoich celów. Swoją drogą chyba muszę zacząć nagrywać rozmowy telefoniczne, bo miałem właśnie rozmowę z pewnym człowiekiem, którego ekstremalnie cenię i szanuję, którym się poznaliśmy półtora roku temu, który wyszedł z inicjatywą, żeby zrobić ze mną trochę biznesu. Więc bardzo mnie to interesuje i cieszy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast nie nagrałem tej rozmowy. Będę, będę o tym myślał więcej, obiecuję.
Więc czasami mam tak, nie wiem, czy to jest kwestia tak zwanego <laughs> doświadczenia życiowego czy czegoś innego, że jak z kimś rozmawiam, to wiem, czy się temat uda, czy się nie uda. No i teraz miałem rozmowę z pewną firmą z południa Europy i to się nie uda. Może to jest złe założenie. Może powinienem zakładać, że się uda. Ale już słyszałem z głosu, że to się nie uda. Z projektami jest tak, że część się udaje, część nie i na pewnym etapie to tak zwany lejek. Rzeczy wpadają i wypada trochę mniej, przechodząc przez sito różnych rzeczy. Więc yy, teraz już, teraz, teraz, teraz czas do pracy. Idę teraz do pracy, bo właśnie będę robił szkolenie. Więc, yy, więc to, to te same miejsce. Te same. Dawniej bardzo popularne określenie praca zdalna, a u mnie po prostu praca, bo wszystko robię na komputerze. Prawie wszystko. Więc yy, do zobaczenia za chwilę. Więc skończyłem szkolenie, ale siedziałem krzywo i wszystko mnie boli. Mam już godzinę siedemnastą dwanaście. Jutro mam cały dzień konsultacji, więc też będzie dzień o tyle skomplikowany, że nie będę za dużo nagrywał. Natomiast dzisiaj wróćmy do naszego tematu, czyli po co, Mireczku, o tych pieniądzach tyle jeszcze będziesz mówił na swoim blogu? Bo powiedziałeś już, że inspiracja i kontrola, więc co jeszcze? No są jeszcze dwie rzeczy. Rzecz numer trzy związana z blogiem trzy poziom kropka p l i z moimi zadaniami, więc jak pewnie wiesz, mam pewne zadania, do których dążę i powoli odhaczam ze swojej listy. Jednym z nich jest coś takiego, co się nazywa passive income, czyli forma życia, gdzie nic nie robimy, a jest jakaś grupa asetów, jakichś zbiorów rzeczy, które w czasie nam generują pieniądze. I chciałbym któregoś dnia i dążę do tego, żeby najpierw zarabiać tysiąc złotych miesięcznie, potem pięć tysięcy, potem dwadzieścia tysięcy miesięcznie dochodu pasywnego. I jednym z takich modeli to jest właśnie taki, że mamy dużo linków afiliacyjnych. Jeżeli ktoś na nie kliknie, korzystając z tych usług, które my korzystamy, to wtedy dana firma, która ten link wystawia, przelewa jakieś pieniądze na nasze konto. Nic nie musimy robić. W tej chwili u mnie to jest bardzo blisko zero, natomiast testuję. Zobaczymy, może po prostu osoby, które będą zainteresowane używaniem tych samych narzędzi co ja, będą wklikały w te linki, będą wchodziły, kupowały dane rozwiązanie, które ja używam do prowadzenia swojego biznesu i tym samym będę dostawał jakąś prowizję. Zobaczymy taki eksperyment. No i ostatnia rzecz numer cztery, bardzo egoistyczna, czyli chciałbym, aby inni też zaczęli to robić. I nie dla wszystkich to jest dobre rozwiązanie. Dla ludzi, którzy się boją o to, że ktoś zobaczy i pomyśli, albo coś powie, albo coś zrobi. Rozumiem, są takie obawy, że masz takie obawy, nigdy tego nie rób. Natomiast jeżeli ktoś nie będzie miał obaw i zobaczy, ale ty Mireczek tak się dzieli i tam przez to ma jakieś benefity, inspiruje ludzi, jeszcze nawet jakieś tam parę złotych mu wpadnie, to może inni zaczną się dzielić i tym samym inne osoby staną się bardziej otwarte a propos tego, ile zarabiały pieniędzy, w jaki sposób i da to też inspirację innym osobom, da to inspirację mi, aby wiedzieć, co się udaje innym osobom, co się nie udaje, na czym ludzie zarabiają, na czym nie zarabiają, gdzie mają koszta, gdzie mają zyski. Takie patrzenie na przykład bardzo ułatwia, przynajmniej dla mnie, patrzenie na to, co robi dobrze, a co robi źle.
Lepiej robić dobrze. Czas teraz na Skype'a z dziadkami. Zobaczymy, czy już są. Halo!
Udało się?
Uda... Dzień dobry, co słychać?
Weź bliżej ciebie. Wszystko słychać, nie rób zdjęć.
Już za późno, będziecie we vlogu.
Pa, pa. A pokaż, ile tam Piotruś to wszystkie ma, tak?
Nie.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa, Uleńko.
Pa. Tak więc dzieci grają w grę. A ja się już powoli będę z wami żegnał. Jutro odcinek trzysta. trzysta dni. Dzień w dzień. Bez żadnej przerwy. W tym roku obiecałem sobie, że będę robił dużo eksperymentów. I jak pewnie oglądasz tego vloga, wiesz, że tych eksperymentów jest dość dużo i będzie jeszcze więcej. O wszystkim jeszcze nie mówię, ale niedługo o wszystkim się dowiesz. Tak więc nie przedłużając, do zobaczenia jutro w odcinku numer trzysta.